Chodźcie, ja teraz mam plan ogólnie.
Ludzie, chodźcie, bo nie
Gdzie ty idziesz z tą flagą?
Gdzie ty idziesz?
On artylerię.
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Nie skakuj z tą artylerią cały czas.
Dziękuję.
A, a to się nie przesunie, człowieku.
Co ty pajac robisz?
No chodźcie po prostu tu.
Tak, trzeba zestakować jeszcze z Portugalią, dobra, dobra.
Chodźcie tu.
No oczywiście, tak.
Nie mam czasu z
Za, zaraz zobaczycie, co chcę zrobić.
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Lagam.
Ustawcie się tu mniej więcej.
Tak, tylko że Portugalia już na naszych ple- na twojej prawej flance już strzela do ciebie.
Niech se strzelają.
Ta bitwa to jest kurwa eksperyment społeczny.
Tak.
No.
Tak jest.
Gorilla.
Nie, to
Za dużo osób jest na, na tym V C, żeby to działało, tak powiem.
Dobra, tu.
Nie, trudno.
Nie, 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 to nie o to chodzi.
Co ty robisz, człowieku? Ty to widzisz?
Teraz pulnij.
Flaga, flaga.
Teraz pulnij, pulnij.
Flaga, flaga.
Flaga,
Flaga gra bezpiecznie dla kompanii, a oni się
Dla kompanii!
Mówię, bo dziewiątka.
Dla kompanii, dobra, okej, okej.
Czyli się cofa.
Dla kompanii!
To da prądu na to.
Bo musi się cofnąć ta flaga. Logiczne.
Logiczne, w trakcie, w trakcie szarży,
A jesteś na tym spiku na pewno? Na pewno jesteś na tym spiku?
No jestem.
Chyba na pewno, może, nie wiem.
Może. Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Poniat,
Zapomniałem.
powiem tak, jak
Nawet, nawet, nawet nie komentuj tego, nie?
Nie, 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 daj mu dokończyć, daj mu dokończyć.
Nie powie, jak chcę usłyszeć komentarz
Banuj tego
Poniat, jak y, nie dostaniesz kapa od artylerii, to dostajesz awans, nie?
wodza. Okej, dobra, dobra, bet.
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
I chcę pięć gwiazdek jeszcze.
Bo jako dobrym spirycie, jako linia powinniśmy skapować się sami.
Neurony mu się od, odpaliły chyba.
Po prostu wszyscy puszczają flagę. Nikt nie, nie
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Ale, ale chłopaki, tu się tego, tu się punkty robią same.
Ja nie muszę nic robić, ja tylko wam stawiam linię i tyle.
No i tak to robisz też nie.
Ty, to jest dwa O, jak coś, to jest taka rezerwa, błagam, bij się to, błagam.
Ja chcę, tylko chciałem pomóc tym.
No. No,
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Co, nie patrz na ich kompanię.
Chciałem pomóc go, Pegging. Chciałem pomóc Go No nie, ja muszę poczekać na dogodny moment, aż im flaga spadnie.
Możesz się w nich...
Flagę, nice.
Fladze. O, do przodu, dobra, i to jest właśnie ten moment, do przodu.
Flaga, flaga.
No i teraz nic nie zrobisz.
Stójcie tu.
Nie, bo i flaga jest debilem, nie idzie po kamień.
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Flaga nie spadła, dead. Nice.
A to mam to macie.
O, tutaj.
Co tam gadasz z Tymonem?
Flaga za kamień.
Pierwsze pytanie.
No weź temu Pika Tymonowi akurat wywal tego.
Dobra, do przodu.
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Blo, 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 blo. Dalać tych brudasów.
Lepsi jesteście, kurwa, jebać ich, jebać.
Flagę, flagę, dropnąć flagę, dropnąć flagę. Do przodu.
Dostańmy Rambo Kapa.
To.
Wiesz, że tu jest
A, dobra. Chodźcie, wróćcie się tu. Na plac.
Mamy mamy ludzi!
Czant na trzy, raz, dwa, trzy, czant.
Jesteśmy placu. No nie,
mają mają- Kurwa, masz pięć kompanii, człowieku!
Ty masz człowiek osiem, cztery, pięć. Co za
Eee, dobra, wracajmy.
No nie, no ty jesteś...
Archer!
Nie zauważyłem. Ale dobra, zobaczcie.
Dobrze robić, cicho tym karty,
Ale tutaj, zostańcie tu, zostańcie tu.
Co ty robisz? Uciekaj bardziej.
Za murem, za murem, bracie, za murem.
No za
Weź tą flagę, graj pod kompanię, bo skoro my stoimy na za murem.
No.
Czekamy tu, przeładujcie, czekamy tu. To jest wojna pozycyjna, pierwsza wojna światowa, moment.
No pozycyjna, ale ty strzelasz kurwa do muru, ty na nikogo nie czekasz.
czekasz? kogo
Plecki. Moje ulubione. Chodźcie do kółka adoracyjnego. O, tutaj.
Ej, ale nie zblobowani mi się kolorowe. To, to co was uczyłem na, na drillach.
Dobra, blob, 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 blob.
Czan na trzy, raz, dwa, trzy, chant.
Znaczy, Nie blobem, nie blobem, nie blobem, nie blobem, nie blobem.
Rambo, Rambo. Rambo.
Sorry. Miski. Tak nie miało być. No, niech mamy po prostu strzelać. Pamiętajcie cały czas o
Chant na trzy, raz, dwa, trzy, chant.
innych podstawowych rzeczach, które powinien wiedzieć każdy przyzwoicie wykształcony rank.
Flaga.
Commander.
No.
Commander też.
Tata z nas strzela.
No i
O, młodem.
Dobra, wiecie co? Chodźcie. Albo nie, stójcie. Tu. Stójcie tu, bo kompania musi...
To się zdecyduj.
Jest to niezdecydowany chłopiec, okej. Pamiętam, że miałem nigdy nie, bl- nie ustawiać się przy borderze, ale... Sytua sytuacja bardzo
Chant na trzy, raz, dwa, trzy, chant.
Plusy Army White pamiętamy.
No, muscle memory się odpaliło.
To, to, jak w szachach masz bad move i good move.
Masz dosłownie- Masz dosłownie pięć sekund na wy- na myślenie się, co zrobić.
Taktyczne pięć sekund.
Chant na trzy, raz, dwa, trzy, chant.
To są szachy-
Pamiętaj, że du- dużo po- zależy od, te, od tego.
Nikolas, bo to są szachy błyskawiczne, rozumiesz?
To jest kurde szachy pozycyjne. Szachy się nawet nie ruszają.
Jesteście głodni?
Pomogę.
Bardzo.
Co to jest za pytanie?
Chant na trzy, raz, dwa, trzy, chant.
My to tak przepchać teraz możemy.
A trzydzieści jest.
My to tak przepchać możemy.
Dobra, przepchasz i zaraz oni cię przepchadzą z powrotem. Idźmy po drodze, z, od spana ich.
Nie sklepujesz tego.
No właśnie w tą stronę.
Bo ty masz typa.
O kurcze, zobacz na prawo.
No właśnie o tym mówiłem, że na trzydzieści było.
Dobra, ale
Po drodze, kurwa, tą flagą trzeba iść.
na drogę, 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 szybko, szybko, szybko. Litwini,
Dobra, niech, Litwi niech Litwinów sobie pierwszych zjedzą. My uciekamy.
Litwi, Litwa mnie nie obchodzi, so, sorry, sorry Litwa, ale nie, wy- ja, my was nie chcemy.
Jeszcze ta artyleria, co zniszczy moje morale.
O, pamiętam ten legendarny skrót, jak Mark krzyczał potem na tym.
Chant na trzy, raz, dwa, trzy, chant.
I tu już do przodu.
No i, w- i wy, wyjdziemy z tego tako.
No, idziemy na spokojnie.
No bez morałów.
Tylko zobacz, że ta mega na prawo, zobacz.
No bez moralu, bo tu chantów nie słychać. Chanta trzy, raz, dwa, trzy, chant.
Dobra, wiecie co? Portugalia już stoi, dlatego strzyk.
Ale zobacz, że na, na, na lewo na maksa masz linię stary daleko.
Ja wiem, ja wiem.
Drugą, ona w kanale.
Strzelcie i do przodu.
Do przodu, do tyłu.
Flaga dobrze.
Do przodu.
No i chuj, teraz cała linia nie ma
Flaga idzie do przodu, więc o to mi chodziło.
Flaga idzie do tyłu.
Masz stary
Tak,
Nie.
Chant na trzy, raz, dwa, trzy, chant!
Co się drzesz?
Ja dam chanty generator.
Do przodu.
Chcę chanty, chcę morale. Nie pięciu minut.
Trzeba było Głośniej.
Głośniej, no to... Po co pytanie, czemu się drzesz w takim razie?
No żebyś ciszej ten... Ciszej mówił.
Komendy.
Stawcie się tu.
No nie ustawiaj się, jak idziesz na
Cisza Neapolitana już.
Zabierz im kanona, zabierz im tego kanona.
Cześć, notka od montażysty. E, pliki się zepsuły. E, resztę bitwy nie zobaczycie, bo jej nie ma i nie będzie. Opowiadając resztę bitwy w skrócie, e, Poniat nie podołał zadaniowi. E, został zblokowany jakieś takie ze dwa razy. E, reszta gry to był w sumie Walking Simulator. W międzyczasie dosyć sporo osób uciekło do Litwy, aby tam robić kille. E, Po bitwie było oficjalne rozstrzelanie Poniata. Został rozstrzelany z jakieś trzy razy i cały czas go tam tepali. Ja się no nie jest trzy razy, więcej, więcej, zdecydowanie więcej, ale to w sumie tyle. W ramach przeprosin macie minkę, którą widzicie w tle i widzieliście teraz, widzicie i będziecie widzieć przez następne kilka sekund. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.